Leży tu przede mną odbiornik radiowy firmy Pioneer. To jest odbiornik wyjęty z auta Lexus L S czterysta. Ma bardzo podobny wygląd do innego odbiornika, który często albo prawie zawsze nawet w L S czterysta też jest instalowany, czy był instalowany, a mianowicie do modelu Nakamichi. Tutaj jest Pioneer. Niech zerknę, jak się nazywa. No, może zobaczmy od spodu. To jest model K E H K E H M dziewięćdziesiąt siedem czterdzieści jeden Z T. Bardzo rozbudowany, zresztą front bardzo podobny do tego modelu Nakamichi. Odbiornik jest sprawny, już to sprawdziłem. Natomiast moim zadaniem tutaj będzie instalacja modułu Bluetooth. No i w tym celu muszę go praktycznie do spodu rozebrać, za co się właśnie z przyjemnością zabieram. Naprawa właściwie swego rodzaju modyfikacja radioodtwarzacza z Lexusa L S czterysta dobiega końca. Moduł Bluetooth jest już podłączony. Na tym ta modyfikacja miała polegać i to zostało wykonane. Ale może warto dwa słowa powiedzieć o tym, z jakimi sytuacjami, jeśli chodzi o sprzęt audio w tego typu samochodzie, możemy mieć do czynienia. Otóż w tym modelu, który jest, był produkowany w latach już od chyba osiemdziesiątego dziewiątego roku, osiemdziesiątego dziewiątego, dziewięćdziesiątego, <clears throat> były montowane dwa rodzaje odbiorników. Ten, który widzicie tutaj przed sobą, to jest produkt Pioneera. No i to jest taka wersja, bym powiedział, podstawowa. Natomiast w wersji nieco bardziej zaawansowanej można było spotkać montowane w Lexusach L S czterysta produkty firmy Nakamichi i to jest nawet oznaczone jako Premium Sound System. Jaka różnica między nimi? No przede wszystkim ten tutaj model, który jest przed okiem kamery w tej chwili, to radioodtwarzacz, który ma wbudowany wzmacniacz i w zasadzie można podłączyć go w takiej postaci, w jakiej tutaj go widać, bezpośrednio do głośników zainstalowanych w aucie.
Bywały modyfikacje polegające na tym, że tutaj mógł być dołączony odtwarzacz C D. Jest oczywiście magnetofon i to w zasadzie tyle. Natomiast w tym modelu Nakamichi, który tu przed chwilą pokazałem, nie ma wzmacniacza mocy. Jest wyjście do wzmacniacza czterokanałowe i umożliwia to podłączenie dodatkowego wzmacniacza. No tutaj w tym Pionierze chyba jeszcze subwoofer można było dołączyć, w niektórych wersjach pewnie on jest. Tak więc ten, ta wersja Nakamichi no wydaje się taka trochę bardziej zaawansowana, aczkolwiek patrząc na front panel, no to mamy tutaj do czynienia z podobnymi funkcjami, podobnymi regulacjami, nieco inne jest rozmieszczenie manipulatorów. No i teraz a propos jeszcze tego Pioneera. Jak widzicie, w tej chwili odbiera tutaj radio, gra sobie ładnie. Natomiast został też zainstalowany moduł Bluetooth,
Męska reprezentacja Polski zagra w finale baraży o awans na Mistrzostwa Świata, które na
który umożliwia po prostu odsłuch muzyki z serwisów internetowych. Teraz tutaj jakiś włączę. O, tutaj mamy akurat z telefonu. Początkowo miałem nadzieję, że uda mi się wykonać ten, to połączenie w ten sposób, żeby wyeliminować tutaj fale średnie. Mamy tutaj przycisk L W, M W i w to miejsce właśnie wpinać, wpinać system audio. I właściwie udało mi się to zrobić, no ale jednak nie byłem do końca zadowolony z jakości. W związku z tym zmieniłem nieco koncepcję i tutaj następuje w tej chwili właśnie, można powiedzieć, całkowite odłączenie czy to U K F-u, czy, czy fal średnich, czy też nawet magnetofonu, o ile był, byłby używany w danym momencie. I w to miejsce posługujemy się właśnie tym modułem Bluetooth. Ciekawa jest konstrukcja tego, tego radioodtwarzacza i, no i sposób w ogóle dotarcia do tych fragmentów jego konstrukcji, które umożliwiają dołączenie tego modułu. Za chwilkę to pokażę, może w kolejnym ujęciu. Odwróciłem ten, ten, ten radioodtwarzacz bokiem, jest zdjęta pokrywa górna, on już jest złożony po, po tych wszystkich operacjach, ale rzeczywiście tutaj, żeby, żeby dokonać owych zmian, no trzeba trochę Trochę się pomęczyć, napracować nad tym, aby radioodtwarzacz rozłożyć. No, trzeba go rozłożyć dokumentnie, rzekłbym tak trochę kolokwialnie, do spodu. Mianowicie tak, no trzeba zdjąć front panel, podpinać wszystkie tutaj te fleksy tak zwane, czyli te wiązki przewodów zgrzewanych. Trzeba zdjąć wzmacniacz mocy, który znajduje się tutaj w tym miejscu. Trzeba wyjąć całą tą płytę, na której jest zainstalowany, zainstalowany mechanizm. No i wtedy zdemontować jeszcze co najmniej dwa moduły znajdujące się na płycie tunera. No i wyjąć płytę tunera z takiej z obudowy, no z tej, z tego elementu, na którym ona się wspiera, myślę tutaj o tych tutaj metalowych konstrukcjach. Trzeba ją odlutować, odkręcić, wyjąć, dokonać zmian. No i potem w odwrotnej kolejności to wszystko, to wszystko złożyć. Tutaj moduł Bluetooth został wpięty w zasadzie jakby, czy, czy, czy zaczyna działać. Działa wtedy, kiedy, kiedy uruchomiony jest radio, czy też magnetofon, to nie ma tu większego znaczenia. Natomiast, natomiast sam elektryczny, elektryczne połączenie znajduje się, można powiedzieć, tuż za tunerem F M i A M w torze audio niskiej częstotliwości, ale dzięki temu ono obejmuje również wszelkie regulacje, a więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby odsłuchując właśnie sobie tutaj, nie wiem, muzykę z modułu Bluetooth, jeszcze raz to może uruchomię, mieć możliwość regulacji basów, tonów średnich, sopranów, no i wszelkich innych, które, które tutaj są dostępne, czyli balans i równowaga między przodem a tyłem, fader. No oczywiście w przypadku takiego, takiego, takiej, takiej konstrukcji, takiego modułu wpływ na odtwarzanie ma również sam telefon. Można tutaj regulować sobie po prostu wzmocnienie również poprzez, poprzez regulację w telefonie. No i tak, teraz już składam ten, to radio już kompletnie do stanu, powiedziałbym, wyjściowego, takiego, który nadaje się do montażu. No i rychło przystępuję do końcowych prac nad modelem Nakamichi, o którym myślę osobny materiał powstanie, ponieważ tam akurat Wersja tego modułu Bluetooth, który został wpięty, jest inna i obejmuje również funkcjonalność zestawu głośnomówiącego do telefonu. No i tutaj zresztą w tamtym modelu trochę inaczej też z tego powodu cała ta konstrukcja została, została zaprojektowana i wykonana. No to tyle.